Tytuł: Kierunek migracje międzynarodowe, Wydział Studiów Międzynarodowych i Politycznych, Uniwersytet Jagielloński. Seria bardzo krótkich ujęć, lądujący samolot i auta mknące po drodze, terminal lotniczy, postacie podróżnych w terminalu, za oknem lotnisko, powódź, domy i drzewa wśród wody, dworzec, pociąg i podróżni na peronie, dwie młode kobiety sprawdzające odjazdy pociągów, hala dworca z dziesiątkami podróżnych, nastolatka trzymająca na ręce przestraszoną małą dziewczynkę, tłum ludzi stojących między budynkami, skrzyżowanie ulic wielkiego miasta, napis: migracje to jedno z najważniejszych wyzwań w XXI wieku. Zdjęcia akademickie, sala, studenci dyskutujący z wykładowczynią, mapa świata na monitorze laptopa, ręce piszące na klawiaturze, wykładowca rysujący wykres na tablicy, wykładowczyni omawia wyświetlony slajd z wykresem kołowym. Wypowiedź Stanisław, student kierunku migracje międzynarodowe, Uniwersytet Jagielloński.
Co sekundę jedna osoba na świecie jest zmuszona do ucieczki.
Namioty w obozie uchodźców, między nimi przechodzący ludzie. Wypowiedź Jędrzej, student kierunku migracje międzynarodowe, Uniwersytet Jagielloński.
Migranci stanowią niemal 4% światowej populacji.
Kilkupiętrowy budynek, przed nim rząd kilkudziesięciu masztów flagowych, na masztach flagi Unii Europejskiej, na środku napis: Polityka migracyjna to temat rozmów na najwyższych szczeblach. Celowo nieostry kadr, kobieta przed ekranem laptopa, na dole napis: wzrasta zapotrzebowanie na specjalistów w dziedzinie migracji. Wypowiedź doktor habilitowany Jan Brzozowski, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Migracje międzynarodowe są unikalnym w skali Polski kierunkiem studiów.
Wypowiedź dr Joanna Kulpińska.
U nas zdobędziesz wiedzę, dzięki której możesz podjąć pracę m.in. w organizacjach międzynarodowych, NGO-sach, administracji państwowej czy działach HR globalnych korporacji.
Wypowiedź Anastazja, studentka kierunku migracje międzynarodowe, Uniwersytet Jagielloński.
Interesuje Cię temat migracji? Dołącz do nas!
Kadr końcowy. Na tle animacji komputerowej z obracającą się po prawej stronie kulą ziemską adresy stron internetowych rekrutacja.uj.edu.pl oraz studia.uj.edu.pl/kierunki/wsmip/migrac.mied.